Kiedyś Sanguszków to było fajne miejsce, gdzie można było odpocząć. Teraz dzieciarnia myje się w tej wodzie. Balony się szykują do lotu. Balony już stają. Widać murówkę i murówki tam pracujące. O, na paralotni już koleś lata. Wystartowali prawie zgodnie. Najpierw jeden, potem drugi. Za chwilę reszta poleci.
Już jedzie.
Ten taki fajny, okrągły.
Gdzie oni lecą?
O, balon idzie, o.
Jest, a tamten tak taki o, jakiś jałowaty.
Gdzie oni lecą?
O, już jedzie, o.
Leci trzeci. I czwarty leci.
A oni jeszcze palą, o. <laughs> O, oni góry jadą.
I piąty leci.
Na zamek, o.
Tylko tak do góry i na dół. Hmm?
Nie, gdzieś polecę.
Nie będzie jedzie.
Chyba tam polecą w Teo.
O, balon.
Tamte bloki.
O, pa mucho.
No, leci ostatni.
O.
Jak to będzie leciało?
A mucho gazu.
Gorzej jakby tak pękł, chłopie, to.
<laughs>
Z czego by ci miał pęknąć? Chyba by opadł na, na dół i by się nie wzniósł.
Nie, ale... A, idzie góry, o.
No i lecą. Dajmy tego. Kto tam se leci? Chyba tylko jeden facet.
O, strzeliło! Na dół. <laughs>
Oni tak pomału lecą.
Ale śmiali zawsze.
Tutaj nie wiem.
Hmm?
No, trochę muszą powoli, bo to wiecie.
Tam na pewno jeden facet albo dwóch.
Nie mogą szybko lecieć?
Bują się, szuka.
Na tej drodze dla biegaczy na Marcince taki cienki asfalt daje, że już trawsko wychodzi. A za to drzewko, akacja jest ładna, chyba to się ta akacja nazywało. Przycięte dookoła, się ładnie prezentuje.
No to wiem, że my to
Balony już chyba lądują,
Ten to poleciał do lasu.
I leszy. Halo, idziemy na leszy.
bo się burzy wystraszyli.
Nie, ten poleciał do lasu.
Idzie tam burzysko chyba.
Idzie, o, tam jest.
Znów jestem pod lotniskiem. Tutaj wygląda, że to wygląda mniej strasznie niż tam u góry. Tam żem był.
Przy tym blaszaku wpadłem jeszcze tutaj. Fontanna się mieni różnymi kolorami. Wiatry się wzmagają.